Zastanawiasz się nad inwestowaniem z Hawkensley kropka com? Ten film to obowiązkowy materiał przed jakąkolwiek wpłatą. Choć strona wygląda profesjonalnie, istnieje wiele poważnych sygnałów ostrzegawczych, które mogą świadczyć o potencjalnym oszustwie. Zacznijmy od najważniejszego. Brak wiarygodnej regulacji. Hawkensley kropka com nie podaje żadnej konkretnej informacji o tym, czy działa na podstawie licencji uznanych instytucji, takich jak F C A, C I S E C czy K N F. Brak takiej licencji oznacza, że inwestorzy nie mają żadnej ochrony prawnej w przypadku problemów z wypłatą lub utraty środków. Drugi problem to brak przejrzystości. Na stronie nie znajdziesz rzetelnych informacji o właścicielu, siedzibie firmy czy jakichkolwiek danych rejestrowych. Nie ma kontaktu do realnego zespołu. Takie ukrywanie to typowy znak, że coś jest nie tak. Wielu użytkowników zgłasza również podobny schemat działania. Po rejestracji i pierwszej wpłacie kontaktuje się z nimi tak zwany opiekun konta. Taki doradca nakłania do kolejnych wpłat, obiecując ogromne zyski i szybkie rezultaty. Jednak gdy tylko próbujesz wypłacić pieniądze, pojawiają się opóźnienia, dodatkowe opłaty i całkowity brak kontaktu. Równie niepokojąca jest platforma handlowa. Zamiast korzystać z uznanych systemów jak MetaTrader cztery pięć, broker oferuje prostą platformę przeglądarkową, bez żadnej przejrzystości. Nie masz pewności, czy twoje transakcje są rzeczywiste. Werdykt. Hawkensley kropka com wygląda jak klasyczny broker wysokiego ryzyka. Brak licencji, brak danych o firmie, problemy z wypłatą, agresywna sprzedaż. Wątpliwa platforma. Jeśli zależy Ci na bezpieczeństwie Twoich pieniędzy, unikaj tej platformy. Inwestuj tylko u licencjonowanych, przejrzystych brokerów.